Jak widzicie, pogoda zupełnie nas nie rozpieszcza. Ale dzisiaj postanowiłem, że wrócę do swojego nagrywania filmów dla tych, którzy mnie oglądali. W czasie pracy wszedłem, choć nie powinienem, na pewien portal LinkedIn i tam znalazłem co? Znalazłem gościa, który się cieszył tym, że po czterech latach doszedł do stu tysięcy subskrybentów. No, <clears throat> nie wiem, czy to jest w moim zasięgu, nieistotne. Ja dzisiaj dla Was przygotuję po prostu taki materiał, w którym pokażę Wam jeden z najtańszych trenażerów dostępnych na rynku. Direct, Direct Drive sto Van Rysela z Decathlonu za tysiąc złotych. Zapraszam do środka. A zatem przedstawiam Wam bohatera dzisiejszego filmu, mianowicie trenażer Van Rysel Direct sto. Jeden z najtańszych trenażerów, który możemy podłączyć za pomocą kasety do naszego roweru. Moje stanowisko treningowe na dzień dzisiejszy wygląda tak, choć myślę, że po lecie i po jesieni się zmieni. Ehm, trenuję zawsze przy otwartym oknie, bez względu na to, jaka jest temperatura. Ewentualnie e, tylko się lekko inaczej ubieram. Wybaczcie, wybaczcie brak <laughs> profesjonalizmu w sensie oświetlenia, kiedyś może to naprawię. E, trenażer jest połączony z Bluetoothem, z moim komputerem, a oprócz tego w programie, w aplikacji MyWatch mam sparowany również czujnik tętna serca, czujnik kadencji, sam trenażer. No i cóż, czas opowiedzieć o nim. Czy wart jest tych pieniędzy? No to jedziemy z koksem. Ja wam w międzyczasie poopowiadam, jak to wszystko wygląda po przejechaniu ponad trzystu kilometrów na tym trenażerze. Czy warto, czy nie warto. Powiem wam o jego plusach i minusach z mojego punktu widzenia. No zatem tak, no jeśli chodzi o jego pracę, to jest właściwie cicha. No i, i tutaj chyba nie jest jakiegoś tam e, dużego, nie ma tutaj jakiegoś większego, dużego problemu w sensie tego, żeby naprawdę hałasował. Oczywiście pewnie jakaś mata by się przydała i tak dalej, natomiast ja mam tutaj to pomieszczenie, e, które będzie lekko później zmodyfikowane, e, które zrobię inaczej i on stoi w tej chwili na drewnie. No i co, no, no nie robi jakiegoś większego hałasu, prawda? Oczywiście, jeżeli generujemy większe moce rzędu tam czterystu, pięciuset watów, sześciuset watów, to ten hałas jest specyficzny, jest taki dźwięk basowy, ale to on wynika z tego, że na przykład trenażer, używając elektromagnesu, po prostu wyhamowuje nas, żeby ta nasza moc, kiedy jedziemy na tych przełożeniach najniższych, rzeczywiście była jak najbardziej proporcjonalna do tego, co chcemy osiągnąć.
Jest to trenażer, na którym możemy maksymalnie wygenerować sześćset watów mocy i pochylenie sześć procent. Oczywiście nie jest on jakoś tam idealny dla profesjonalistów w sensie pomyłki rzędu siedmiu procent. Natomiast no, umówmy się szczerze, sześćset watów, co to oznacza sześćset watów? No ja trochę na rowerze przejeździłem i jeżdżę i sześćset watów, owszem, były takie momenty, że mi się udało wygenerować, natomiast na takim zwykłym interwale, kiedy jadę, to ta moc, która tutaj jest oferowana, jest dla mnie w zupełności wystarczająca. Jeśli chodzi o to sześć procent nachylenia, no i tutaj jest pewnego rodzaju problem, w tym sensie, że kiedy jedziemy na Zwifcie, na MyWashu czy na Rewu, e, jakieś wyścigi, jakieś ustawki, gdzie rzeczywiście to nachylenie wzrasta do dziesięciu, czasami piętnastu procent, no to on się Wam nie sprawdzi. Nie sprawdzi się Wam dlatego, że to będzie zupełnie inna symulacja. To znaczy, powiedzmy sobie szczerze, po prostu te wyniki nie oddadzą rzeczywistości, w której akurat jedziecie, którą trenujecie i nie będzie to adekwatne do przejechanej trasy, tak? Także pod tym względem jest to minus. Dlatego ja wybieram trasy, żeby generować jak najbardziej zbliżone, że tak powiem, interwały pod kątem nachylenia do sześciu procent albo bardziej płaskie, tak? I wtedy nie ma tego przekłamania. Powiem Wam, że na tym trenażerze w tej cenie godzina jazdy w takich warunkach pogodowych, jakie mamy w tej chwili za oknem, jest dla mnie w zupełności wystarczająca. A ponieważ nie zawsze, mieszkając na wsi, mam możliwość wyjścia, nawet ze względów pogodowych, mieszkając na wzgórzach, ze względów pogodowych właśnie wyjścia na rower, to powiem Wam szczerze, że to jest chyba jeden z najlepszych zakupów tego roku. I jeśli bym mógł, czy miał do czegokolwiek Was namawiać, to może niekoniecznie do tego, abyście ten trenażer kupowali, bo to nie jest, broń Boże, jego reklama. Miał Was do czegoś namawiać, to do tego, żebyście byli po prostu aktywni. No niestety, ja mieszkając w górach nie zawsze mogę sobie pozwolić na to, żeby pobiegać, dlatego że spadnie śnieg. Oczywiście w wieku pięćdziesięciu lat pewne rzeczy przystoją i, i właściwie, no, umówmy się, pewien komfort, tak? Natomiast kiedy wrzucam trening interwałowy tutaj na tym trenażerze i mam przejechać nawet dwadzieścia pięć minut i gdzieś tam przekręcić, prawda, dwie minuty spokojnej jazdy, jakaś tam minuta ogromnego wysiłku, powiedzmy tam rzędu dwustu pięćdziesięciu watów czy trzystu watów, wierzcie mi, po dwudziestu pięciu minutach schodzę zmęczony. A jakie będą tego efekty, tego, że tej zimy właściwie od stycznia jeżdżę? No cóż, to dopiero sam się o tym przekonam i sam to zobaczę, sam tego doświadczę. Natomiast jeżeli bym miał usiąść na tym trenażerze i jechać tak po prostu jakiś wyścig, jakąś ustawkę z innymi, ja tego po prostu nie czuję. Ale interwały, ale sama jazda, sam ruch jak najbardziej. No cóż.
Na koniec po treningu, no to co?
Leje się. Dla wszystkich niepewnych, dla tych, których jeszcze nie dopowiedziałem, to powiem tak. Dzisiaj miałem tylko najmocniej trzysta szesnaście watów. I tak wyglądam, a jestem zrąbany, więc polecam. A w ogóle to pamiętajcie, jak macie pojeździć na siłownię, a będzie pogoda, czy w ogóle lubicie biegać, czy cokolwiek robić na zewnątrz, nawet spacer, to każda aktywność na zewnątrz jest dużo lepsza niż ta w środku. Hej.